Na koniec, na koniec poprosimy zwycięzcę o indywidualną rundę honorową, najlepiej na prawą rękę, żeby publiczność mogła przyglądać się flot. A tradycyjnie przez rodzinę Budzyńskich. Jak widać, kolega Wojtuś ma pecha do samego końca. Nie został wyczytany.
Po poznańsku mówiąc, famuła Budzyńskich, czyli rodzina wachmistrza Budzyńskiego. Jego syn Jurek już niestety też od nas odszedł. No a syn dzisiaj, który przyniósł dla pechowca, sam z nogą w gipsie, więc dla niego wszystkiego.
Tylko weź ty zagraj.
Proszę Państwa, to z jednej strony technika, z drugiej zaufanie, więc naprawdę duże brawa, bardzo duże. No, już tuż był prawie jak w dobrym cyrku. Za chwilę przed Państwem kochają i załatwiają nam całkiem niezłą pogodę, również dla Państwa. Reprezentacja w barwach dwunastego Pułku Ułanów Podolskich. Andrzeju, prowadzić. Ci, co konno przybyli do nas ze Szczecina. Wczoraj Andrzej dostał od przyjaciół z piętnastki szczęśliwą podkowę, bo w tym roku jest dwudziesty piąty raz, kiedy do nas ze Szczecina przyjechał. Co więcej, przywozi od lat ze sobą swoich przyjaciół, aby uświetnili nasze wspólne święto. Andrzeju, tak jak się umówiliśmy. Brawo! Toporzysko w gminie Jordanów, tam skąd Babią Górę widać. Trzeci Pułk Strzelców Konnych, bardzo dziarska jednostka. Niektórzy twierdzą ostatni pułk kampanii wrześniowej, bo spóźnili się na kapitulację pod Kockiem, przybyły tylko ich konie. Większość pułku przestała istnieć, a w związku z tym, że okazał się jednostką doskonałą, po przejściu na etaty pokojowe pozostał w kawalerii, przy czym Pułk Wielkopolski wylądował na wschodzie i walczył w trzydziestym dziewiątym roku w składzie Nowogródzkiej Brygady Kawalerii pod dowództwem Naszego dowódcy Andersa, już wtedy generała brygady. Dlatego nie dziwcie się, że ich otoki są takie jak nasze, szkarłatne, a proporczyki biało-czerwone z błękitną żyłką. Po raz pierwszy koledzy z Krotoszyna, no i koleżanka byli u nas w zeszłym roku, ci, którzy byli tą sprawę. Kapitan Mrugalski przywiózł dzisiaj w zasadzie swoją armatę, bo to jest jego dana. Przed Państwem Stowarzyszenie Grupa Rekonstrukcji Historycznej w barwach siódmego D A K, prowadzona przez kapitana aktualnej jednostki siódmego Dywizjonu Artylerii Konnej, a na co dzień dowódcy drugiej baterii siódmego D A K-u. Konie niepokorne, ale brawo wielkie. Dodam Państwu, że ci historyczni dakowcy mają od dwóch lat program Armata. Odtwarzają replikę armaty prawosławnej, tej budowanej w zakładach putiłowskich, która po przekalibrowaniu na kaliber siedemdziesiąt pięć milimetrów towarzyszyła artylerzystom konnym w Brygadzie Kawalerii w Wędrzynie. Brawo, proszę Państwa, białe charakterystyczne otoki, oliwkowo-biały proporczyk z żółtą żyłką przez środek.
Się rozpocznie.
Spadaj.
Kilka słów na temat pokazu, który Państwo za moment zobaczycie. Etatowym składnikiem każdego pułku przedwojennej kawalerii był szwadron C K M. Część plutonów tego szwadronu wyposażona była w tak zwane taczanki, czyli wozy do przewozu amunicji i karabinu maszynowego, co umożliwiało przewożenie tego karabinu w formie złożonej i przygotowanej do strzału. Można było dzięki temu ogień otwierać praktycznie natychmiast po zajęciu stanowiska. Minusem tego rozwiązania było to, że karabin na taczance nie mógł dojechać wszędzie. W związku z tym pluton C K M w ramach tego szwadronu był przewożony na jukach, czyli na specjalnie przystosowanych rzędach.
gdzie troczono karabin, podstawę, skrzynki z amunicją, wodnik, części zapasowe do specjalnego stelaża zakładanego na grzbiet koński. To umożliwiało z kolei prowadzenie całego plutonu w każdym tempie i w każdym terenie, czyli tak jak współcześnie Rosomak jest w stanie wjechać niemal wszędzie, bo jak nie ma drogi, to on sobie zrobi, albo czołg. Dla niego przeszkodą są tylko takie rzeczy, których pokonać nie jest w stanie, czyli jakaś większa rozpadlina, mur. No to C K M na Jukach miał tę przewagę nawet nad współczesnym sprzętem, że jest w stanie przejechać i przeskoczyć przez wszystko, a jak trzeba, to również przepłynąć. Sekcja C K M niemal w pewnym składzie przed Państwem. Proszę zwrócić uwagę na tych ułanów, którzy prowadzą konie w ręku. Przygotowanie koni do służby w takim pododdziale to jest druga i trzecia trójka w tej chwili w tej sekcji. Ze względu na to, co by się na tym stanowisku nie działo, czyli również czasem pod ogniem trzeba było kolegów ewakuować, żeby umożliwić odskok.
Widzisz, jak to trudno?
Teraz będą skakać z jednego na drugi.
Ojej, też się zastanawiam.